Witam. W tym filmie chciałem zaprezentować Wam, w jaki sposób równam drogi. Może nie wszystko uda mi się powiedzieć, ale z grubsza postaram się coś wyjaśnić, bądź chociaż nakreślić, jak to wszystko wygląda. Nie będę omawiał obsługi codziennej maszyny, bo chyba każdy wie o sprawdzeniu oleju, płynów i tak dalej. Jak nie zostanie coś dopowiedziane, to zostaw komentarz pod filmem. No to co? No to chyba zaczynamy. Pierwszą rzeczą, o jakiej należałoby wspomnieć, to przede wszystkim pamiętaj, że nie jest to mała maszyna i musisz mieć oczy wkoło głowy. Druga rzecz. W tym filmie będzie pokazane tylko i wyłącznie, jak równa się drogi gruntowe. Nie będę mówił nic na temat pracy na systemach. Tu się muszą mądrzejsi wypowiedzieć. Trzecia rzecz. Pracuj lemieszem raz prawą, raz lewą stroną, żeby się równo wycierał. Czwartą rzeczą, o jakiej należałoby wspomnieć, to jak masz możliwość, ucz się na stojąco. Wiem, że jest to zakazane i gnębią za to, ale z mojego doświadczenia będziesz widział lepiej lemiesz, dużo lepiej zauważysz momenty, kiedy musisz podnieść, kiedy musisz opuścić lemiesz i jak się zachowuje materiał. Na siedząco tego nie zobaczysz. Lepiej jest wyczuć po prostu maszynę na stojąco. Przejdźmy teraz do teorii. Jaki bieg i jaka prędkość? Uczyłem się pracować na pierwszym biegu pomału i z wyczuciem. Obecnie robię na drugim biegu i obroty w tak granicach półtora tysiąca, co daje prędkość około cztery do czterech i pół kilometra na godzinę. Wiadomo, że, wiadomo, że im ciężej maszyna ma, tym wolniej jedziemy. Staraj się robić tak, by silnik pracował w miarę lekko, bez jakiegoś takiego większego obciążenia. Zapamiętaj jedną ważną rzecz, że jak będziesz za szybko jechał, maszyna wpadnie w kołyskę, to znaczy, że będzie ci się bujała raz na lewo, raz na prawo, co będzie skutkowało tym, że lemiesz po prostu będzie ci robił w drodze dziury. Zdarza się, że drogi są strasznie twarde, zbite, zajeżdżone. Najgorsze są te z gruzu betonowego i bardzo często w takich drogach jest dużo kamieni. No i również musisz uważać w lasach, jak jeździsz koło drzew, bo też tam wystają korzenie i o taki korzeń możesz z łatwością również zahaczyć. Tak po łebkach żeśmy mówili sobie prędkość, a teraz przejdźmy do ustawienia lemiesza. Lemiesz ustawiam od trzydziestu pięciu do czterdziestu pięciu stopni. Dlaczego tak? A dlatego, że materiał, który zbieram z krawędzi, przechodzi bardzo dobrze do środka drogi i nie zostaje na krawędzi brewka, ale do tego też ma duże znaczenie kąt natarcia lemiesza. I tu jest kilka rzeczy, o których warto byłoby wspomnieć. Jak ustawisz lemiesz za mocno w tylnej pozycji, czyli takiej jak mniej więcej teraz na filmie, to będzie się ścierał od środka do zewnątrz. Jak ustawisz pochylony do przodu, czyli mniej więcej tak jak teraz na filmie, będzie ci się wycierał od zewnątrz do środka i w takiej pozycji pracujemy.
Ponieważ nie zostaje brewka na krawędzi drogi, również lepiej materiał jest mieszany, a jest to ważna rzecz, bo jak podetniesz krawędź drogi z darniną czy jesienią z liśćmi, to one wymieszają się z materiałem i jest to potem łatwiej po drodze rozprowadzić. Podsumowując, kąt ustawienia lemiesza czterdzieści pięć stopni, kąt natarcia lemiesza lekko pochylony do przodu i mamy idealną mieszalnię materiału. Lemiesz wysuń za koło, tak by materiał przesypywał się poza nie. Dlaczego tak? Bo jak będziesz jechał po urobku, to nie utrzymasz prosto drogi, tylko narobisz sobie dziur. Jak nie możesz poza koło, to rób tak, byś miał między kołami urobek. Jak głęboko podcinam drogę? Ja podcinam tak, by wychodził mi spadek mniej więcej około czterech procent. Ale że drogi mamy jakie mamy, czyli wąskie, bez rowów i odpływów, wszystko w korycie, to robię jak popadnie. Tylko trzymam się przełamania drogi na jedną stronę, tak by mogła woda odpłynąć. Gdzie mogę, robię stożek, bo wiadomo, stożek jest najważniejszy. Lemiesz od strony podcinającej idzie w ziemię pięć do piętnastu centymetrów. Natomiast od strony środka drogi idzie wyżej niż droga, tak by nie powstała brewka. A dlaczego tak? Dlatego, że ja chcę materiał usypywać, a nie go zrywać z drogi. W równiarkach bez przedniego napędu używamy przednich pochylnych kół. A służy to do tego, że jak jedziesz, to koła kładziesz w przeciwną stronę jak do lemiesza, czyli lemiesz masz z prawej strony podcinającej, to koła pochylasz w lewo. A dlaczego tak? Ponieważ powstaje tak jakby zaparcie dla równiarki i jej nie ściąga tak mocno. Kładzenie tych kół również pomaga przy skręcaniu, tak jak kiedyś w Mercedesach. Jak skręcasz w lewo, to koła kładziesz w lewo, jak skręcasz w prawo, to koła kładziesz w prawo. Równiarka również może być wyposażona w łamaną ramę. Służy to do robienia rowów na przykład, bądź też przy zawracaniu. Możemy maszynę złamać, koła skręcić i ładnie wyjeżdżamy z ciasnych miejsc. Teraz najważniejsza kwestia, na ile razy robić drogę? Ja drogę robię na trzy bądź cztery razy, w zależności od tego, jak droga wygląda. Jeśli jest w miarę przyzwoita droga, zrobię ją na trzy razy, ale jeśli jest dziurawa, będę robił ją na cztery razy. Nigdy nie robię dróg na dwa razy, bo to nigdy dobrze nie wychodzi. A ten, co robi na dwa razy, no to cóż mogę powiedzieć, to zwykły paprak i tyle. Dziękuję za poświęcony czas, który zmarnowaliście przy oglądaniu tego filmu i słuchaniu tych wypocin, ale musicie mi troszeczkę wybaczyć, bo jest to mój pierwszy raz z mikrofonem i ciężko jest gadać tak do kotleta, że tak powiem. Ale mam nadzieję, że Wam troszeczkę przybliżyłem, jak to wszystko wygląda od strony teoretycznej. Dzięki bardzo i pozdrawiam.